W maju 2011 roku decyzją uczniów, rodziców oraz grona pedagogicznego Zespołowi Szkół nr 4 w Skierniewicach zostało nadane imię podpułkownika pilota Romualda Sulińskiego. Młodzież decydująca się na naukę w naszej szkole ma do wyboru klasy zarówno licealne, jak i technikalne. Oferujemy wiele przyszłościowych kierunków zapewniających zawody poszukiwane na rynku pracy. Nasze pracownie zaopatrzone są w nowoczesny sprzęt. Szkoła zapewnia również praktyki zawodowe realizowane w lokalnych firmach i zakładach pracy. Godziny zajęć lekcyjnych dostosowane są do przyjeżdżających autobusów. Dotarcie do szkoły nie będzie też problemem dla uczniów z okolicznych miejscowości dzięki blisko zlokalizowanej stacji kolejowej. Klasa technika transportu kolejowego przygotowuje uczniów m.in. do organizowania oraz prowadzenia ruchu pociągów na szlakach i posterunkach ruchu, obsługiwania urządzeń sterowania ruchem kolejowym czy przygotowywania do odprawy i przewozu przesyłek, ładunków i osób. Patronat nad klasą sprawuje firma PKP Polskie Linie Kolejowe S.A., w jednostkach której odbywają się wybrane zajęcia. Uczniowie za wyniki w nauce mają szansę otrzymać stypendium, a po ukończeniu szkoły mogą zostać zatrudnieni w firmie patronackiej.
Technik transportu kolejowego to bardzo przyszłościowy kierunek. Możesz na nim spotkać wiele wspaniałych osób i czasami działamy na symulatorach, przy czym jest bardzo dużo fajnej zabawy.
Można pozyskać nie tylko wiedzę teoretyczną, ale też praktyczną. Mamy wiele wycieczek na nastawnię, oglądamy wszystkie te urządzenia i mamy też bardzo wielu nauczycieli z pasją, takich jak pani Basia. Pozdrawiam serdecznie.
Chcesz zasilić szeregi polskich kolei państwowych w przyszłości? Na kierunku technika transportu kolejowego zdobędziesz umiejętności, którymi zabłyśniesz, pracując w kolei.